Witajcie, dzisiaj pokażę Wam, jak rozłożyć na czynniki taki pierwiastek. Proponuję metodę taką, że rozłożymy sobie 500 na czynniki pierwsze. Czyli mamy 500, robimy taką krechę i dzielimy tę liczbę na liczby pierwsze. Ja zaczynam od dwójki, bo póki jest parzyste, to korzystam, bo wiem, że łatwo dzieli się na 2. Znów na 2, na końcu 0. Teraz ta liczba już się nie dzieli przez 2. Dzielimy dalej przez 5. Znów przez 5. Ponownie przez 5. Tak długo, aż uzyskamy jedynkę. Bardzo ważne jest to, żeby po tej stronie wyszły wyłącznie liczby pierwsze, czyli liczby, które są podzielne tylko przez samą siebie i przez 1. Jedynka, przypominam, nie jest liczbą pierwszą. Następnie, gdy już mamy taki rozkład na czynniki pierwsze, grupujemy sobie te liczby w pary. I teraz tak, w związku z tym, że mamy pierwiastek kwadratowy, czyli pierwiastek drugiego stopnia, to wychodzą spod pierwiastka wszystkie pary jako jedna liczba, czyli z dwóch dwójek wyjdzie dwójka, z dwóch piątek wyjdzie piątka, bo 2 razy 2 to jest 4, 5 razy 5 to jest 25, pierwiastek z 4 to 2, pierwiastek z 5 to, przepraszam, pierwiastek z 25 to 5. Zatem zapisujemy 5 razy 2 razy pierwiastek z 5. I teraz tak. Ta liczba jest tutaj, ta liczba i ta jest tu i tu. Wynik to 10 pierwiastków z 5. Co powiecie na taką metodę? Nie zapomnijcie o lajku.